Siemano. <laughs> Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, albo dobry wieczór, dobrej nocy, czy tam coś tego. Proszę Państwa, dzisiaj utopimy się w śmiesznych TikTokach, cringe'owych TikTokach, zwariowanych, interesujących. Wszystko co fajne to u mnie, tutaj, na kanale, tutaj ze mną. Ja jedyne co mogę powiedzieć to zostaw tą łapkę, stary. No, już nie będę naciskał, ale zostaw i lecimy z tematem.
Czy dużo nas było na Sylwestrze? Było 8 osób, nie licząc mnie.
<laughs> Z nią to 10. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, ludzie nie przestaną zaskakiwać. <laughs> Z nią to 10. Kurwa, normalnie, motherfuck. Musicie być bardziej mili, bo mi się lajki skończą, kurwa. <laughs>
Proszę bardzo, oto młoda patologia, która powinna być w szkole.
Jo. Co się dzieje? Zobacz, o, nagraj to.
Nie, to jest przesada.
Zamknij, nie proszę o komentarz, cicho bądź.
A ta znów na ławce leży.
Cicho, nie proszę o komentarz, tak? Zamknij się.
Ja pierdolę. Nie, to jest patologia.
Tak się bawi młodzież.
Bez kitu.
Patrz,
Kurwa.
Godzina 11.
Ja pierdolę.
po 12.
Przychodzą dzieci na trzepak i rozmawiają ze sobą. Puszczają sobie muzykę i se gadają. Tak się dzisiaj zachowuje młodzież. To jest szczyt, kurwa, chamstwa i prostactwa. Za moich czasów tak nie było. Nie no, a tak szczerze, <laughs> do czego on się dopierdala w ogóle. Dla mnie dziwniejsze jest to, że ty z bloku, stary, nagrywasz dzieci telefonem. <laughs> To jest dla mnie dziwniejsze niż to, że dzieci nie są w szkole <laughs> i sobie gadają na trzepaku, stary, będąc obok trzepaka. I to jest tradycja. Nie mamy tradycji jebać policję, tylko mamy tradycję wypierdalamy przez okno choinkę. Chłopie, tyle lat, od 2019 roku, to jest bardzo dobra tradycja. Po chuj znosić na schodach, lepiej zrzucić se z okna. Jak dla mnie git.
Oakland, godzina 10 rano. Siedzę sobie i trzymam kromkę chleba przyłożoną do ziemi, bo tam po drugiej stronie w Szwajcarii o 12 w nocy przed kamienicą siedzi Justa i trzyma swoją kromeczkę chleba. W ten sposób tworzymy herb sandwich. Robimy kanapkę z całego świata.
Ciekawe ile to ma kurwa kalorii, motherfucker. Myślicie, żebym przytył trochę?
Masy mięśniowej nabrał.
Yo, who in the fucking was walking out here, bro?
Mam tutaj małe podejrzenia, że to kurwa mogłeś być ty. No, ty tak chodzisz. Pewnie odklejałeś se jajo od uda. I nie kłam mi tutaj, bo ja jestem detektyw i mnie nie wkurwiaj.
Ktoś tutaj Ciebie bardzo mocno obserwuje. Prawdopodobnie nie masz z tym kimś kontaktu, być może tutaj kontakt Wam się urwał. Obserwuje, dogląda, chce wiedzieć, co u Ciebie. Ma problem z puszczeniem tej relacji albo ma problem z tym, żeby puścić
Niech spierdala. Jak nie mamy razem kontaktu, to i może i lepiej. Bóg widzi, kto szepcze mi za plecami i ich po prostu odsunął. A jak mnie podgląda, to dobrze, niech patrzy na moje sukcesy.
Siemaneczko widzowie, story time o tym, jak moja mama zabiła mojego tatę. Wiem, że bardzo wyczekiwane. Od razu na wstępie powiem, że moja mama ma zdiagnozowaną schizofrenię, psychozę urojeniową i osobowość narcystyczną. Ona nie zrobiła tego intencjonalnie, tylko nieświadomie i chciałabym, żebyście tą informację
Jaką muzyczkę dała, kurwa. Ona opowiada o tym, że jej mama tam zabiła ojca, a muzyczka w tle. Din, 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 din. Nie no, dobry content, kurwa. <laughs> Ja tego nie oglądam, kurwa, do końca, bo ja <laughs> boję się, że wsiąknie to we mnie i też będę jakiś pojebany.
This year, blessing, money, testimony. Go to follow, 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 follow.
Jak oni szybko dorastają, co? <laughs>
Patrzcie, ty egoiści, ja krzyczałam, że zwierzęta się boją, że ptaki umierają 1 stycznia. Egoiści mają w tym wyjebane. Liczy się tylko to, co oni chcą, tak? Nagrywam was i wasze zachowanie. O nich to nie obchodzi, że ptaki umierają 1 stycznia. Znajdują się martwe ptaki, ptaki się stresują.
Ale jak ty, babo, krzyczysz, to jest spokojnie i nikt się nie boi na pewno. <laughs> Ty tak drzesz mordę i jesteś taka piskliwa, że jestem pewny, że nie jedna wiewiórka zdechła. A elfy to półtorej godziny, chłopie, nakładały gałki. Gałki lodów nakładały elfy, chłopie, półtorej, a ty tak przyszedłeś i to...
Szybko połowę i wsiadamy. Szybko jedz.
Nie będę jadła tego szybko, nie po to tu przyszłam, żeby jeść.
Jedz. No to jedz w ogóle, kurwa, jedz po prostu, jedz. Zacznij jeść, a nie patrz na tą zapiekankę, skoro tak wielce musisz zjeść ciepłą. Zawsze musi być po twojemu. Wszędzie poszliśmy po twojemu, no. Bo nie mogę nagrywać, jak jesz? Ja się wkurwię, sam pojadę tym Uberem.
No to jedź sam.
Teraz będziesz to rwała tak po kawałku sobie? Na złość po prostu robisz teraz człowiekowi.
Ja pierdolę. Człowieku, daj jej spokój.
Jo, jak to jest, że dziewczyny jakby lgną do takich mega toksycznych ludzi? Czemu jakby... Nie rozumiem tego. Czy to jest... Na przykład, nie wiem, jakieś problemy były rodzinne różnego rodzaju i ona przyzwyczaiła się do tego, że zawsze były jakieś problemy i teraz ona musi mieć partnera, który również dopierdala się o wszystko. <laughs> Że wiecie, z jakimiś pretensjami do niej startuje. Nie mam pojęcia. Ale jak lubi.
Błagam, powiedzcie mi, jak wy piszecie z ludźmi przez internet. Błagam, powiedzcie mi. Ja nie
Ja robię tak. O. Ja kupiłem sobie RTV Euro AGD, polecam, kupiłem sobie klawiaturę. I jak to jest takie coś, że jak ja kliknę, to ona w tym momencie pisze. Jak kliknę taki, jest tutaj Enter, to się wysyła. Jest przecinek, kropka, znak zapytania. Polecam. To zależy cenowo, jak to tam wychodzi, ale to różnie jest. A na telefonie mam dotykowo.
Ej, a oni jak zamykają stację, to za każdym razem muszą tam na drabinę wchodzić i zmieniać naklejkę off na on?
Tak. Tak.
Jakie off na on?
No bo to jest dystrybutor do paliwa, tak?
No.
A.
No to... No przecież tam jest on.
No jest on, no.
No to jak jest...
A kiedy zmienią na ona? No bo czemu miałby być non-stop on? Przecież jest równouprawnienie i to jest... Ja wiem, że ja jestem on, ale szczerze czasem chciałbym popatrzeć na ona.
Podziwiam tych ludzi. Tam był chłopak, który nie miał rąk. Jak on sobie radzi, żeby umyć ręce. Podziwiam tych ludzi.
<laughs> Kurwa, no nie radzi sobie akurat z tym chyba. To jest jedyne, z czym sobie nie radzi. Nie no, a tak szczerze wydaje mi się, że on chyba nie ma takiego problemu. Wydaje mi się, że jak wstaje codziennie rano, to nie ma coś takiego, o, muszę umyć ręce. <laughs> Ja pierdolę. Zabierzcie jej mikrofon, błagam was, kurwa, bo to jest już nieprawdopodobne.
A na pytanie, czym maluję rzęsy, to mam jedną odpowiedź. Twoją pizdą, frajerze.
<laughs> To ładnie ci wychodzi. <laughs> Całkiem, całkiem dobra kreska. Jest widać dobre pociągnięcie. Cieszę się, że mogłem <laughs> pomóc. O cię chuj. Ej, czy ty grałeś Grincha przypadkiem, co? Nie? Możliwe, że grałeś chyba.
Jeszcze raz go powiem. Wiecie, dlaczego chips jest chrupki?
Bo nie ma mózgu.
Hips. Wiecie, dlaczego hips nie ma mózgu? Kurwa. Zjebałem.
O, super. No, bardzo ładnie to wyszło.
Ładnie wyszło.
Jestem zadowolony.
Ładnie, ładnie wyszło. Kurwa. Nie no, ma talent. A kto to jest tutaj na tym? To są jej rodzice, czy kto to jest?
O, super.
Tutaj. Prawdziwa prezerwatywa. Wszystko.
Nie martw się, wszystko będzie dobrze, rozumiesz to? Posłuchaj mnie wyraźnie, słońce. Moje kochanie, ja cię bardzo lubię. Żeby uniknąć zatrucia się na przykład muchomorem smolikowym i innymi grzybami trującymi, wiesz, należy znać miejsca w Puszczy Noteckiej, tam gdzie rosną grzyby jadalne i grzyby trujące, nie? Musisz mniej więcej znać Puszczę Notecką, żeby nie nazbierać grzybów trujących, żeby się nie zatruć i nie umrzeć na intensywnej terapii, nie?
Kurwa, tyle scrollowania tego TikToka i co? I gdzie ja trafiłem, człowieku? Mam się nie martwić.
Banan. Jabłko. Jabłko.
Jabłko.
Apple.
Apple.
Jabłko. Jabłko.
Jabłko.
Jabłko. Jabłko. Apple.
O!
Pomarańcz.
Orange.
Pomarańcz.
Nie.
Pomarańcz.
Jaki pomarańcz?
Orange.
No.
Lemon.
A? I co teraz?
Pink.
Jak pink?
Wino. Nie wiem.
Wino.
Purple.
<laughs> O Jezu, kurwa. Ej, ja kocham te filtry jednak, nie? Te filtry, co oni robią, to one są dojebane. Jabłko. Ej, kocham, jak starsi ludzie biorą się za filtry. To jest podwójny śmiech.
I powiedziałam mu ci tak. I powiedziałam
A żeś mu powiedziała, kurde. Motherfucker, ale żeś go zgasiła. Dobry argument, szczerze. To jest najlepszy argument na wszystko. Wtedy jakby temat się nagle urywa i jest rozpoczynany kolejny.
Przedstawiamy Szon Puszczalską, odważna przyjaciółka, której styl świeci najmocniej. Jesteś super! Ma aż 12 dźwięków i świecące buty. Uwielbia, gdy czeszesz jej magiczne włosy i tworzysz nowe fryzury.
Myślicie, że ona wie, kto to jest <clears throat> Sean Puszczalska? Myślicie, że ona kuma ten początek tego nagrania? Bo tak wygląda, jakby nie kumała chyba. Sean Puszczalska.
Mógłbym być tym jeleniem dzień i noc, kurde, i wskakiwać ci na maskę. <laughs> Walić o te zderzaki. Czemu ja nie mam takiego życia towarzyskiego? Czemu ja nie mam? Ja też mogę się pozamieniać w to i owo.
Do roboty, śmieci pierdolone. Ale już, zapierdalać na pana, kurwa, za najniższą krajową. Jak ostatnie szmaty. Ja wstałem tylko po to, żeby wam powiedzieć, że wiem, co czujecie. Wiem, co czujecie, bo wstałem, jest zimno, kurwa, ciemno, trochę mokro, <laughs> a wy musicie zapierdalać, kurwa, do tych swoich wszystkich śmiesznych prac, do tych, kurwa, zakładów, do tych biur i chuj wie gdzie tam jeszcze. A ja
A ty kurwa, ty, mendo, jebana. No, wziął się kurwa. Ksiądz po godzinach kazania prawi. Zamknij łeb, bo cię chłopie zara przekręcę na lewą stronę. Nie, dobra. Zdenerwował mnie.
Йоу, братан, гравитация — это кринж. Сейчас модно ходить по потолку. Йоу, братан, гравитация.
Jebana. Spiderman. Normalnie. Jakiś super bohater. Madafaka. A zmieciesz mi kurz z sufitu, bo ja nie dosięgam. Proszę, dam ci zmiotkę i ty tam wejdziesz i tak. Madafaka, ale go wciągnęło. Człowieku, tyle go widziano. Ciekawe, gdzie wylądował. Może w Polsce. Nie, dobra, mocno, tego. Portal 2.
The most dangerous animal on this planet. A violent creature, the most dangerous
Ja pierdolę. To jest prawdziwe przywitanie się z matką, tą, jak to się mówi? Z przyrody. Jak ona miała, kurwa? Wiosna? Nie, no matka natura. O. <laughs> Wpadłem na to. Pozdrów ją ode mnie i powiedz, żeby w końcu nie piździło tak w tej Polsce. No, bo już wytrzymać nie mogę, kurwa. I żeby jasno było o 5:30 z rana. A nie ciemno jak w dupie.